Mogę?
Tak, panie premierze, bardzo proszę o zabranie głosu. Witamy wszystkich państwa w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.
Dziękuję bardzo. To jest ważny dzień dla nas wszystkich. Dokładnie 2 lata temu w polskim Sejmie została zaakceptowana nasza Rada Ministrów. Dzień później prezydent dokonał zaprzysiężenia naszego rządu. To jest półmetek i chciałem ten dzień opisać sytuacją, która dotyczy jednej z największych inwestycji w tej części świata, Centralny Port Komunikacyjny, bo historia, teraźniejszość i przyszłość tej wielkiej inwestycji, jak w soczewce, pokazują, na czym polegał ten wielki wysiłek wszystkich Polek i Polaków i naszego rządu przez te 2 lata. Jak w soczewce właśnie losy tej inwestycji pokazują, z czym musieliśmy się uporać, jak wielkie są nasze aspiracje uzasadnione i jak bardzo Polacy mogą być dumni z tego, co Polska osiągnęła i co może osiągnąć także w najbliższej przyszłości. Dlaczego mówię o tym, że właśnie ta inwestycja to jest symbol i obraz jak w soczewce tego, co przez te 2 lata się działo w Polsce? Bo dokładnie jeśli chodzi o inwestycje Centralnego Portu Komunikacyjnego, musieliśmy zacząć to, co zapowiadaliśmy przed 15 października. Musieliśmy wyczyścić przedpole zabagnione decyzjami, a raczej pozorami decyzji, machinacjami i kombinacjami poprzedniego rządu. W CPK, tak jak prawie w każdym innym obszarze aktywności państwa, mieliśmy do czynienia z nadużyciami, z pustą, dętą propagandą, a czasami ze zwykłą kradzieżą. I właśnie tak jak w każdej innej dziedzinie, także tu trzeba było przystąpić do czyszczenia. Nieprzypadkowo wtedy, kiedy zabraliśmy się za robotę, ten skrót CPK Polacy odczytywali złośliwie i w sumie bez przesady jako cały PiS kradnie. Nie wiem, czy pamiętacie ten sarkazm, który przyjął się także wśród zwykłych ludzi. Chcę poinformować, że w sumie złożyliśmy 6 zawiadomień do prokuratury. Spółka Centralny Port Komunikacyjny 3 i Krajowa Administracja Skarbowa także 3 zawiadomienia do prokuratury.
Pamiętacie Państwo to słynne pilnowanie łąki za gigantyczne pieniądze. Nieprzypadkowo odpowiedzialny za to przedsięwzięcie minister Horała publicznie ujawnił doktrynę PiS-u. Ona obowiązywała i w CPK, i wszędzie tam, gdzie sięgała władza naszych poprzedników. To była ta słynna doktryna o tym, że należy kraść zgodnie z procedurami. Oprócz tych 6 zawiadomień mieliśmy związek do prokuratury, gdzie istnieje podejrzenia popełnienia tak wprost przestępstwa. Mieliśmy do czynienia także z bardzo cwanym systemem, który sprzyjał nadużyciom, sprzyjał tym, którzy lubią wykorzystywać władzę dla własnych zysków lub dla partyjnych korzyści. Dzisiaj symbolicznie zakończyła się sprawa słynnej działki. To dealowanie działkami też stało się symbolem władzy poprzedników i też wymaga, wszędzie gdzie Państwo nie spojrzycie, wymaga determinacji, aby wyczyścić Polskę z tego typu działań, zachowań, zaległości. Działka, o której było ostatnio głośno, i tu dziękuję wszystkim zaangażowanym w to, została właśnie dzisiaj odzyskana. Państwo nie straciło na tej operacji dzięki intensywnej działalności urzędników, którzy uparli się, aby odzyskać tę działkę, żeby państwo do tego nie dopłaciło. Dzisiejszy akt notarialny powoduje, że KOWR, a w konsekwencji spółka odpowiedzialna za budowę lotniska, dysponuje tym samym gruntem bez dodatkowej opłaty. To też jest symbol tego, co robimy przez te 2 lata. To wymaga mitręgi, to wymaga bardzo cierpliwego działania, bo w przeciwieństwie do naszych oponentów my się uparliśmy nie tylko, żeby czyścić, rozliczać do samego spodu, bezwzględnie, ale równocześnie zgodnie z prawem. My przywracamy przyzwoitość w życiu publicznym zgodnie z procedurami, a nie tak jak poprzednicy kombinujemy zgodnie z procedurami. I to kosztuje, tak jak powiedziałem, dużo wysiłku i za cierpliwość, bo niektórzy dobrze to zrozumieli i wykazują cierpliwość, za którą bardzo dziękuję, bo naprawdę większość Polek i Polaków, jestem o tym przekonany, chce bardzo twardych i zdecydowanych rozliczeń i równocześnie nie chce władzy, która łamała lub naruszałaby prawo przy tego typu rozliczeniach. I to mogę jeszcze raz potwierdzić, tak jak powiedziałem 2 lata temu. Wszystko rozliczymy do samego końca, ale nie będziemy łamać prawa ani naruszać prawa. Nie będziemy się rewanżować czy mścić, będziemy w imieniu państwa rozliczać tych wszystkich, którzy państwo wykorzystywali do własnych celów. A więc CPK i te 2 lata w Polsce to rozliczanie i czyszczenie.
To także zgodnie z naszym hasłem robota, a nie gadanina. Jak Państwo zauważyliście, przez te 2 lata nie zawracaliśmy nikomu głowy setkami prezentacji, wizualizacji wielkich wydarzeń medialnych wokół tej inwestycji czy innych inwestycji. Ale robimy te inwestycje. Po pierwsze, ustawowo chcieliśmy zagwarantować, aby ci, którzy są częścią tego wielkiego projektu, nie byli poszkodowani, żeby byli traktowani uczciwie i sprawiedliwie. Do tego była potrzebna ustawa, żeby nie było krzywdy ludzkiej. Po drugie, uznaliśmy, że Polska zasługuje i Polacy mają prawo być dumni z tego i są dumni z tego, że będziemy mieli najszybsze koleje w Europie. I że CPK jest także tym przedsięwzięciem, dzięki którym powstanie w Polsce kolej dużych prędkości. I to jest to 300+. I tu też, jak w soczewce, widać, na czym polegały te 2 lata. Kiedy tu patrzę na panów ministrów odpowiedzialnych za całe to przedsięwzięcie, ministra Laska, ministra Malepszaka, oczywiście w pierwszym rzędzie ministra Klimczaka. Pamiętacie spotkanie u mnie ponad półtora roku temu, w czerwcu 2024, dobrze pamiętam, kiedy po raz pierwszy powiedzieliśmy sobie, ok, Polskę stać na to, żeby być najlepsza, najlepsza jeśli chodzi o koleje. I mówiliśmy o kolejach dużych prędkości, ale codziennie też pracowaliśmy nad połączeniami, tak aby nie było wykluczeń transportowych w Polsce z mniejszymi miejscowościami. Jaka była reakcja naszych oponentów? Bo to też dobrze pokazuje, w jakich warunkach przyszło nam Polskę odbudowywać po tamtych rządach. My zdecydowaliśmy o zbudowaniu najszybszych kolei, a ich reakcją była propozycja ustawy, zgodnie z którą one będą dużo wolniejsze, ale za to prezydent będzie miał swojego człowieka w Radzie Nadzorczej. To jest ten sposób myślenia, który ujawnia się wszędzie, gdzie spojrzymy. Nie tylko przy CPK. Ja z dumą mogę powiedzieć, że wtedy, kiedy ogłaszaliśmy, że decydujemy się na koleje dużych prędkości 300+, to jest 300 km na godzinę plus, równocześnie miałem tę wielką satysfakcję być w miejscach, gdzie odtworzyliśmy lub odtwarzamy połączenia nieczynne przez wiele lat, a czasami nawet dekady. Cieszę się, że właśnie chyba w tę niedzielę pojedzie znowu po 14 latach pociąg z Aleksandrowa do Ciechocinka. A to znaczy, że Ciechocinek, no, starsze pokolenia wiedzą, jak ważna to w jakimś sensie stolica, będzie miał wreszcie znowu połączenie kolejowe. Byłem dumny, kiedy w Sierakowicach, na moich Kaszubach mówiłem tak, tu powstanie zupełnie nowa stacja.
O Kłobucku powie za chwilę minister Klimczak, bo to bardzo symboliczne miejsce. Łomża, byłem tam też z wielką satysfakcją, już patrzyłem na roboty. Tak, będziemy dalej to robić, nie gadać. Będziemy mieli najszybsze koleje w Europie i będziemy mieli gęstą sieć połączeń ze wszystkimi województwami, powiatami, wszędzie tam, gdzie kolej powinna do ludzi dotrzeć. Kiedy mówię o tym, że dla nas ten największy hub lotniczy i port lotniczy to nie jest propaganda czy miraż, to powiem Państwu, że tylko w grudniu 2025 roku, a więc w tym miesiącu, teraz, w tych dniach, po pierwsze podpisaliśmy umowę inwestycyjną z polskimi portami lotniczymi, na podstawie której polskie porty lotnicze w pierwszym etapie obejmą pakiet udziałów w spółce, która wybuduje i będzie zarządzać nowym lotniskiem. Zaczynam od tego punktu, a ich jest więcej, a mówię tylko o grudniu, bo w tym punkcie także zawiera się kolejny skrót, symboliczny skrót tego, co działo się przez 2 lata. Uparliśmy się, to jest nasz priorytet, ja tu nie ustąpię ani o krok, że polska gospodarka będzie w sposób racjonalny, rozsądny, mądry i zdecydowany repolonizowana. Jak Państwo pamiętacie, tym największym portem w regionie, w tej części świata, miała zarządzać spółka zagraniczna. Kapitał mieszany, australijsko-francuski. Z naszego punktu widzenia tym Narodowym Centrum Komunikacyjnym muszą zarządzać Polacy i zarabiać na tym muszą Polacy i polskie firmy. Tutaj przy okazji chcę uświadomić Państwu skalę tego przedsięwzięcia. Kiedy to już będzie czynne, to między tak 30 do 40 tysięcy ludzi będzie miało stałą pracę w związku z funkcjonowaniem tego centrum. I to Polacy będą pracowali, jak się domyślacie. W grudniu złożyliśmy 19 wniosków o wydanie pozwoleń na budowę. Złożyliśmy lub składamy właśnie w tej chwili. W tym na fundamenty pod terminal, pod dworzec kolejowy, dworzec autobusowy i budynki lotniskowej straży pożarnej. To się stało chyba wczoraj, 11 grudnia. Tak, wczoraj. Ogłosiliśmy przetarg na wybór wykonawcy fundamentów pod terminal.
Dzięki tym działaniom prace zasadnicze na placu budowy lotniska rozpoczną się już w ciągu najbliższych kilku miesięcy. Zaczniemy oczywiście od palowania, czyli od tych ciężkich prac w terenie. Ogłosiliśmy postępowanie przetargowe na wybór wykonawcy rękawów. Rękawy może brzmi nie do końca poważnie, ale to jest 400 milionów złotych. Dzisiaj, tak? Dzisiaj. Rozpoczęty dialog konkurencyjny na terminal, 5 konsorcjów, 16 firm w sumie. Z tych 16 14 to podmioty z polskim kapitałem. Ogłosiliśmy postępowanie na pierwszy odcinek kolei dużych prędkości, pierwszy odcinek na trasie Warszawa-Łódź. To wartość powyżej 3 miliardów złotych. Tu również jest dialog konkurencyjny i to będzie pierwszy z 6 przetargów na budowę odcinka kolei dużych prędkości Warszawa-Łódź. To jest grudzień 2025. Oczywiście zostanie też ogłoszony w tych dniach przetarg na prace archeologiczne, czyli ten wymóg, który i zrobimy wszystko, żeby on nie spowolnił samej inwestycji. Jest ogłoszone postępowanie wykonawcze na drogi wokół lotniska, w sumie 90 km dróg, w tym węzeł na autostradzie A2, 2 miliardy złotych. Zakończyliśmy program dobrowolnych nabyć na obszarze lotniska. To są dane za ten miesiąc. Jestem bardzo dumny z pracy tych wszystkich, którzy się uparli, żeby nasz port lotniczy, nasza duma stał się faktem, a nie propagandową hucpą albo załatwianiem swoich interesów. Dzięki wam to, z czego naprawdę będziemy dumni, staje się dzisiaj faktem. Nie będziemy więcej używali nazwy, którą nasi poprzednicy zhańbili. Nie chcę, żeby te złe skojarzenia, te fatalne fakty związane z tą inwestycją ciągnęły się za nami, także w wymiarze symbolicznym. I dlatego to jest chyba stosowny moment, żeby dzisiaj uroczyście ogłosić, że lotnisko, największe lotnisko w tej części Europy, hub, centrum handlowe, żeby to wielkie przedsięwzięcie nazwać Port Polska. Tak będzie się nazywał.
I cały świat będzie świadkiem tego, a my przecież widzimy, że to się dzieje. Zresztą na świecie też o tym już napisano i powiedziano tysiące słów. Polska rozwija skrzydła i dobrze, że każdy, kto wyląduje, każdy, kto będzie korzystał z tego lotniska, każdy, kto będzie robił zakupy w tym miejscu, żeby wiedział, tak, to jest serce Europy, tak, to jest Port Polska. Tam się będziemy spotykać, stamtąd będziemy wylatywać do wszystkich zakątków świata, tam będziemy robili interesy, tam będzie biło serce Polski. Dziękuję bardzo, panie ministrze. Proszę kontynuować.
Dziękuję bardzo, panie premierze. O zabranie głosu poproszę ministra infrastruktury Dariusza Klimczaka.
Panie premierze, pani prezydent Łodzi, panie prezydencie Warszawy, szanowni państwo, mam bardzo dobrą wiadomość dla Polski. Właśnie podpisaliśmy umowę inwestycyjną z polskimi portami lotniczymi, dzięki czemu Port Polska staje się faktem, czyli najnowocześniejsze lotnisko w Europie. Projekt, który zmieniliśmy, który staje się lepszy. Będzie więcej zieleni, mniej betonu, więcej drewna, więcej nowych technologii. Po przejściu odprawy lotniskowej oczom pasażerów ukaże się najpiękniejszy widok na świecie. Polska. Port Polska, Polska nowoczesna, Polska funkcjonalna. To jest nowy projekt, lepszy projekt, projekt bardziej funkcjonalny, gdzie droga pasażera do pirsu będzie krótsza, gdzie będzie więcej miejsc, w których można odpocząć, będzie więcej nowoczesnych technologii, to będzie najlepszy i najnowocześniejszy port lotniczy w Europie. Szanowni Państwo, już podpisaliśmy wiele ważnych umów, ale najważniejsza to jest budowlanka. Każdy, kto zdarł niejedne buty na budowie, a na tej sali są inżynierowie, wiedzą, że kwintesencją budowy jest przede wszystkim ten proces budowlany, który wszyscy widzą. Dlatego złożyliśmy 19 wniosków o pozwolenie na budowę. Na terminal lotniskowy, kolejowy, na dworzec, na wszystkie budynki kubaturowe razem z Lotniskową Strażą Pożarną. Ale to także w tym roku składamy wniosek o budowę pierwszego odcinka kolei dużych prędkości od Warszawy do Łodzi.
To także wniosek o pozwolenie na budowę na sieć dróg dookoła nowego, najnowocześniejszego lotniska Port Polska. Ale to także wniosek o pozwolenie na budowę na łącznik z autostradą A2. Autostradę, którą wreszcie poszerzamy o trzeci i czwarty pas, tak aby każdy mógł bezpiecznie, w terminie, na czas przyjechać na pociąg, przyjechać do Portu Polska na lotnisko. To jest niezwykle ważna sprawa, ponieważ Polacy czekali na to od wielu, wielu lat. W tym roku ogłosiliśmy przetargi o wartości 40 miliardów złotych. W przyszłym roku ogłosimy przetargi także o wartości 40 miliardów złotych. To jest skala tych przygotowań, które czyniliśmy przez 2 lata, aby projekt Port Polska nabrał dynamiki. Bardzo się z tego cieszę i dziękuję wszystkim inżynierom, projektantom, budowlańcom, geodetom, wszystkim tym, którzy zostali zaangażowani właśnie w ten projekt. A od czego zaczynaliśmy? Bardzo dużo się mówiło, pokazywało, jak ma wyglądać kolej dużych prędkości. Szanowni Państwo, chciałbym to podkreślić. Nasi poprzednicy nie kupili ani jednego metra kwadratowego ziemi pod kolej dużych prędkości. To my utworzyliśmy program dobrowolnych nabyć kolejowy i dzisiaj w nieruchomościach zabudowanych mamy wykupionych ponad 75% nieruchomości. Ten projekt jest mega zainwestowany. Prace przygotowawcze do tego projektu, prace idą pełną parą. Nie marnujemy żadnego dnia, żadnej godziny. Wszystkie zasoby ludzkie są wykorzystane do tego, aby robota szła pełną parą, żeby Polacy mogli jak najszybciej cieszyć się z nowego, najnowocześniejszego lotniska w Europie. To, co jest ważne, my nie koncentrujemy się tylko na kolei dużych prędkości, której poprawiliśmy parametry. Nasza kolej będzie jeździła 350 km na godzinę, a nie 250 km na godzinę, ponieważ chcemy, żeby to była najnowocześniejsza kolej dużych prędkości w Europie, ponieważ wydajemy na to pieniądze podatników. To jest kolej, która będzie współpracowała z kolejami aglomeracyjnymi, z kolejami regionalnymi, ponieważ różnica jest zasadnicza w naszym podejściu. My nie koncentrujemy się na kilkuset kilometrach czy kilku tysiącach kilometrów kolei dużych prędkości. My pracujemy na całej sieci, na 20 tysiącach kilometrów linii kolejowych.
Do tych dużych miejscowości, dużych aglomeracji, ale do najmniejszych miejscowości. Dlatego przez ostatnie 2 lata wybudowaliśmy 32 zupełnie nowe przystanki kolejowe i do końca kadencji wybudujemy co najmniej drugie tyle. Chcemy, żeby kolej się zatrzymywała w dużych aglomeracjach, ale także zatrzymywała się w tych miejscowościach, w których nigdy jej nie było, albo od kilkunastu, kilkudziesięciu lat na nią czekają. 33 lata czekają ludzie na kolej pasażerską w Łomży i w czerwcu przyszłego roku przyjedziemy tam. Ludzie czekają na kolej w wielu innych miejscowościach. Wiele lat czekali w Kłobucku, w Działoszynie. Była premier Beata Szydło, była w Kłobucku, obiecywała, że wyremontują ten dworzec i przyjedzie tutaj pociąg. Nic się nie wydarzyło, nic nie zrobili. A w tym tygodniu przyjechał po raz pierwszy po wielu latach pociąg i do Kłobucka, i do Działoszyna, a program remontu dworców został wpisany na specjalną listę PKP SA i nasi ludzie wyremontują ten dworzec tak, żeby każdy był z tego dumny, bo my robimy, nie gadamy. I to widać na każdym kroku, w każdym mieście. Nie wiem, czy Państwo pamiętają, Warszawa Zachodnia. Wspólnie z panem prezydentem Rafałem Trzaskowskim otwieraliśmy tę stację, ten dworzec. Ale przygotowania do nowej koncepcji funkcjonowania Warszawy Zachodniej rozpoczęły się w 2013 roku, w 2014 roku, bo wtedy odsunęliśmy na bok dotychczasowe plany i powiedzieliśmy, to musi się komponować z tramwajem warszawskim i to musi się komponować z koleją dużych prędkości w 2013 roku, tak aby tunel pod Odolanami i kolej dużych prędkości wyjeżdżała płynnie w stronę Łodzi i Poznania. Wtedy to zaplanowaliśmy, w tamtym tygodniu oddaliśmy do użytkowania. To samo jeżeli chodzi o szereg innych połączeń. Do 2035 roku wybudujemy 1000 kilometrów nowych linii kolejowych w całej Polsce. Nie tylko kolei dużych prędkości, ale także kolei do mniejszych miejscowości. W województwie małopolskim, na Pomorzu, na Podlasiu, w Warmii Mazurach, na Mazowszu, bo wszędzie musimy mieć równe prawa w dostępie do kolei. Nasz plan budowlany ma jeden cel. Kolej ma być pierwszym wyborem transportowym Polaków. I polska kolej ma być przykładem na całą Europę. Punktualna, niezawodna, gdzie polskie firmy ją budują I przede wszystkim możemy pochwalić polską gospodarkę. Chciałbym Państwa poinformować, że jeszcze w tym roku ogłosimy przetarg na zakup taboru high speed na koleje dużych prędkości. Ogłoszenia dokona polska firma, nasz narodowy polski przewoźnik PKP Intercity. Jesteśmy do tego przygotowani organizacyjnie, jesteśmy do tego przygotowani finansowo. Zamierzamy kupić w opcji do 55 składów kolei dużych prędkości, najnowocześniejszej, takiej, żeby jeździła do 350 km na godzinę. Staramy się, aby wszystkie te działania drogowe, kolejowe, lotniskowe ze sobą się komponowały. Mamy ambitny cel, żeby jak najwięcej osób jeździło kolejem, jak najwięcej osób podróżowało po naszych lotniskach naszymi samolotami. Dlatego musimy wzmacniać naszych narodowych przewoźników PKP Intercity i Polskie Linie Lotnicze LOT. W tym roku podpisaliśmy kontrakt stulecia dla LOT-u. Kupiliśmy 84 nowoczesne samoloty. Tak, abyśmy to my grali pierwsze skrzypce na najnowocześniejszym lotnisku w Europie, Port Polska. Nie wiem, jak moi poprzednicy sobie wyobrażali. Jak my mieliśmy rozpychać się na tak dużym lotnisku, mając tak mało samolotów. Dlatego podjęliśmy odważną decyzję. Przez ostatnie 2 lata kupiliśmy 13 samolotów, czekamy na dostawę 15 i mega kontrakt, kontrakt stulecia na kolejne 84 samoloty. Tak, żebyśmy to my dominowali na nowym, najnowocześniejszym lotnisku w Europie, Port Polska. Zrobimy to wspólnymi siłami, z samorządowcami, z firmami budowlanymi. Chcemy, aby to był nasz wspólny polski projekt. Lotnisko budowane przez polskie firmy, zarządzane przez polską firmę. Bo Polska to przykład na cały świat. Dziękuję bardzo.